W najbliższą środę 19 września 2012 roku w Muzeum Diecezjalnym odbędzie się spotkanie autorskie z panią doktor, proszę powiedzieć, Burdzy, które będzie prowadził ksiądz prałat Waldemar Gałązka.
Dominiką Burdzy,
Też doktor, prawda, Waldemar Gałązka.
doktor prawa kanonicznego.
Prawa kanonicznego.
<laughs> Dobra.
Proszę powiedzieć właśnie coś na temat autorki i na temat tej książki, która no, już chyba jest wydrukowana, jak sądzę.
Tak, wydana już jest.
Tak.
Otóż autorka, gromadząc materiały do tej książki, spotkała się ze mną, ponieważ jako sekretarz kapituły udostępniałem jej archiwalne dokumenty konieczne do tej pracy. Autorka pochodzi z miejscowości Zapolednik koło Grębowa. Ukończyła liceum ogólnokształcące w Tarnobrzegu, a w Kielcach historię wcześniej to się nazywała Wyższa Szkoła chyba Pedagogiczna, obecnie jest to już Uniwersytet Jana Kochanowskiego w Kielcach.
Pedagogiczne, tak, tak. Tak jest. I tam zrobiła doktorat, prawda?
Pisała i magisterium, i doktorat i specjalizuje się w, można powiedzieć, przełom epoki średniowiecznej i nowożytnej, ale więcej z pierwszych wieków nowożytnych.
Doktorat.
Pracę magisterską pisała na temat bractwa chyba literackiego czy różańcowego, już nie pamiętam, przy kościele Świętego Piotra w Sandomierzu, około XVI-XVIII wiek. Opublikowała szereg artykułów dotyczących Sandomierza w różnych publikacjach, jak Zeszyty Sandomierskie, Studia Sandomierskie i w innych publikacjach, w książkach zbiorowych, ale oczywiście pisze nie tylko o samym Sandomierzu, pisze o różnych zagadnieniach z wieku XVI-XVII, gdzie indziej też. W tym roku organizowała w Kielcach dwudniowe sympozjum międzynarodowe na temat bractw kościelnych w całej Europie i to w różnych wyznaniach, dotyczących różnych wyznań.
Pani doktor Burdzy, przepraszam, jest pracownikiem naukowym Uniwersytetu Jana Kochanowskiego.
Tak, po magisterium, tak, po magisterium, które no, nie wiem czy z wyróżnieniem, ale bardzo dobrze ukończyła pracę magisterską bardzo dobrze, otrzymała stypendium naukowe na doktorat i została zatrudniona na uniwersytecie, pracuje tam chyba 3 lata, już w tej chwili trudno powiedzieć, jako Asystentka,
A u którego profesora?
profesor Jadwiga Muszyńska, choć zaczynała u profesora Waldemara Kowalskiego, ale zresztą ci profesorowie współpracują ze sobą też.
Aha. Oczywiście.
I praca doktorska na temat XVI-wieczny Sandomierz, Kościół i miasto dotyczy wzajemnych relacji instytucji kościelnych w Sandomierzu z instytucjami miejskimi. Więc gdzie instytucje kościelne, no to głównie chodziło tu o takie instytucje ponadparafialne jak oficjał, archidiakon, to już mniejszą rolę wtedy odgrywał, następnie kapituła sandomierska i relacje między proboszczami, duchowieństwem parafii sandomierskich, duchowieństwem zakonnym. Parafie sandomierskie wtedy były u świętego Piotra i świętego Pawła, dwie parafie sandomierskie. No oczywiście z duchowieństwem kolegiaty, nie tylko z kolegiatą jako całością, ale z różnymi odpowiedzialnymi grupami duchowieństwa, znaczy zaproszone grupy duchowieństwa, ale to jak mansjonarzy, altarystów i
Przepraszam, tytuł tej książki, prawda, która, tak jak ksiądz powiedział, jest pracą doktorską, jest dokładnie XVI-wieczny Sandomierz, Kościół i miasto, czyli rozumiem, że również będzie przedstawione tło historyczne miasta i jego znaczenie.
miasto.
Wiem, że chyba XVI wiek to był wiek rozkwitu chyba miasta, prawda? Dosyć korzystny, prawda?
Tak. Uważa się XVI wiek za złoty wiek Sandomierza, choć ja teraz twierdzę, że złotym wiekiem Sandomierza był wiek, koniec wieku XII i pierwsza połowa XIII wieku. To kiedyś jeden z artykułów z publikacji w Zeszytach Sandomierskich napisałem.
No, nie zgodziłbym się, jak w XIII wieku 3 razy Tatarzy napadli na Sandomierz,
Otóż do najazdu tatarskiego, bo tatarskie zahamowały rozwój miasta, bo Sandomierz wtedy był metropolią, stolicą księstwa, która się bardzo dynamicznie rozwijała.
to nie był to złoty wiek, niestety. A, w sensie znaczenia politycznego i społecznego.
Otóż i społecznego, i również kościelnego. Ale to jest moja teza, którą zresztą nikt nie podtrzymuje <laughs> powszechnie.
Oczywiście, oczywiście. Bo uważa się jednak XV, XVI wiek, że to były,
Bo rzeczywiście wtedy tak, tylko że wtedy już Sandomierz był, choć że w dziejach Sandomierza był to największy rozkwit, ale wtedy Sandomierz był już w tyle za innymi miastami, nie tylko tymi, które kiedyś były czołowymi, ale i niektórymi nowymi.
czyli sedes regni principales tak zwanych, prawda?
Właśnie, a wtedy właśnie miał znaczenie ogólnopolskie.
No Lublin nam tutaj zrobił konkurencję dużą, prawda?
A tak, no Lublin w XII, XIII wieku to było tylko miastem kasztelańskim na peryferiach województwa sandomierskiego i to była taka kasztelania, która właściwie służyła do pierwszego kontaktu, no, miała Znaczenie polityczne jako pierwszy kontakt z nieprzyjacielem później ze wschodu.
No tak, rubieże te wschodnie, tak.
Tak, tak, a dopiero tam Lubelszczyzna zaczęła się zaludniać po Unii Lubelskiej, kiedy się zabezpieczyła granice Polski. Ale wróćmy do tego.
Wróćmy do tematu, tak.
Tak, więc Kościół, powiedziałem instytucje kościelne, to instytucje miejskie, to jest głównie Rada Miejska i Ława Miejska. Rada Miejska na czele z wójtem i ława, znaczy z burmistrzem i Ława Miejska na czele z wójtem. Następnie inne instytucje, które można by nazwać miejskimi, jak na przykład cechy, czy inne korporacje różne. No i oczywiście ludność miasta, która uczestniczyła w życiu i miasta, i kościoła. Z tym, że na przykład niektóre z tych korporacji, na przykład cechy, one miały znaczenie i kościelne, i państwowe. To nie były, one, przepraszam, i miejskie. Ich pierwszorzędnym zadaniem była współpraca w dziedzinie jakiegoś kunsztu, zawodu, ale oni cechy miały również w kościołach swoje miejsce,
Tak, oczywiście, fundowali ołtarze, różne rzeczy i tak nabożeństwa, także to cechy odgrywały bardzo ważne.
tak, ołtarze, swoje nabożeństwa, tak, i znaczenie religijne, tak, również i bractwa, które w zasadzie były religijnymi, ale miały społeczne znaczenie, na przykład opiekujące się ubogimi przy Kościele Świętego Ducha.
Tak.
Otóż pani Burdzy przejrzała ogromny zasób materiałów. W tej chwili, trudno powiedzieć, ale akta miejskie, zdaje mi się, że no od początku XVI wieku, chyba od roku,
Troszkę chyba się zachowało, może nie wszystkie, ale jest sporo, zdaje się, jest tych akt.
od 1500 zdaje mi się, większość jest.
Ale również kościelne, prawda, chyba są olbrzymie.
Akta kapituły sandomierskiej od 1500, też około 1500, akta oficjalatu sandomierskiego od 1522, to są księgi podobnie jak mszały kościelne, objętościowo, pisane ręcznie, skrótami, nie zawsze jednolitym ze sobą, pismo nie zawsze wyraźnym i kształt pisma odbiegający od niczego, więc ona wykonała tutaj kolosalną pracę i rzeczywiście istota materiałów pochodzi z archiwów sandomierskich, głównie z archiwum Kapituły Sandomierskiej, ale i z archiwum Państwowego w Sandomierzu, również z archiwów innych kościelnych, Kościoła Świętego Ducha, Kościoła Świętego Jakuba, gdzie mało, ale trochę się też zachowało, no i z archiwów innych, archiwa krakowskie, zwłaszcza kościelne, Kurii Metropolitalnej i Kapituły Krakowskiej, również archiwum w Radomiu, archiwum w Warszawie, akta dawnej w Warszawie, bardzo starannie.
Aha. Tak, to jest benedyktyńska praca, tak. No tak, no czyli bardzo staranna kwerenda była, tak?
Otóż jest to osoba bardzo wnikliwa i pracowita bardzo.
I pracowita. I to jest obszerna księga z tego oczywiście.
No, ona je musiała skrócić, praca doktorska dwutomowa, ale dotację otrzymała na wydrukowanie, nie pamiętam, ale coś chyba około 300 stronic tam jest.
Aha.
I do tyle takiej objętości musiała skrócić, ale resztę ona niewątpliwie w artykułach może opublikować.
Oczywiście, oczywiście. Poza tym do celów takich wydawniczych, powiedzmy, pro publico bono, to nie może być stricte naukowa taka praca.
No, ona jest stricte naukowa i wyrażają się z uznaniem o niej, no, na przykład rozmawiałem z profesorem Kirykiem na temat tej pracy, więc mówi, jest to jedna z lepszych prac, on był recenzentem pracy doktorskiej, a recenzentem, gdy idzie o wydawnictwo, był profesor Samsonowicz i siostra Borkowska, tak, bo to jest tak pogranicze.
Aha. Aha, czyli mediewiści, prawda? Tak.
A dlaczego daty te? Do 1500 roku napisał, trudno nazwać monografią, ale jakiś no, opis profesora Morawskiego na temat Sandomierza, więc zaczęła w roku 1500, a 1604 to jest wizytacja kościelna biskupa.
Coś się ukazało wcześniej, tak? Aha. Czyli ograniczyła się do XVI wieku, krótko mówiąc.
Tak jest.
Tak jak mówi tytuł książki, prawda, pracy.
Tak, no miała mieć 3 stulecia, no ale to przecież było nierealne.
No tak.
Praca jest, no, przeczytałem tylko pierwszy rozdział, wstęp, zakończenie, pierwszy rozdział, kawałek drugiego rozdziału, a więc powiedzmy opis instytucji kościelnych i miejskich Sandomierza, tak zwane tło socjotopograficzne miasta, a więc opis miasta, ulic poszczególnych z zamieszkaniem i tak dalej. I co mi się tu najbardziej podoba? Bardzo syntetyczne, krótkie ujęcia, ale oddające istotę. Zadziwia mnie nawet, że korzystała z ówczesnego prawa kanonicznego. Powołuje się prawo świeckie, ale i Corpus Juris Canonici też cytuję w tym. Inne, na te dalszej części pracy po prostu przejrzałem.
Ilustracje są?
Nie ma, no bo to koszta.
Są? Nie ma niestety. A, to jest błąd, to jest błąd.
Owszem, ona porobiła dużo zdjęć, myślała o fotografiach do tego, no ale niestety nie znalazły się w książce. No, musiałaby znów zmniejszyć objętość tekstu, a tutaj tekst jest istotny. I otóż wydaje się to, jak słuchałem profesora, wypowiada się profesor i Waldemar Kowalski, i profesor Feliks Kiryk, że to jest jedna z najlepszych, nawet któryś z nich się wyraził, że jeżeli nie najlepsza, jak do tej pory monografia dotycząca Sandomierza.
Średniowiecznego, tak.
Tak, w ogóle Sandomierza.
Sandomierza w ogóle.
Tak, bo mamy monografię Sandomierza księdza Bulińskiego, no, na miarę wieku XIX.
Mhm. Tak, tak. Nie, to wiemy, to wszystko.
Mamy pięciotomową monografię sprzed kilkunastu lat, ale one Wiele rzeczy tam były nieznanych, nie było realne opracowanie jest tak ogromnego materiału, tak, i tam wiek XIV na przykład i bardzo mało, prawie nic jest.
Są białe plamy w tych monografiach, tak, niestety.
A żeby dobrą monografię stworzyć miasta, trzeba szereg monografii szczegółowych. I tutaj mi się kojarzy tak, i mi się kojarzy tutaj na przykład praca doktorska siostry Marioli Konopki, organistki katedry, na temat kultury muzycznej Sandomierza od początku do powstania diecezji.
Szczegółowych i poszczególnych okresów dziejów.
Też jest bardzo dobra, można powiedzieć, i w niektórych punktach odkrywcza, i z tym, że ona nie ma <laughs> kiedy po prostu przygotować jej do druku, uwzględniając postulaty recenzentów, którzy każą ją skrócić tę pracę.
Też o muzyce w Sandomierzu, tak?
Nie tylko muzyce, ale właściwie to bardzo szerokie tło jest też tam podane i Sandomierza też.
Kulturze muzycznej, tak? Tło, no bardzo, nie, to bardzo ważne jest, tak?
A więc i takie prace powstają.
Wiem, że na przykład przecież tutaj wspaniały był ksiądz Świerczek, prawda, o którym właściwie w tej chwili się zapomniało zupełnie i właściwie niewiele się wie w sumie, prawda?
To znaczy on
Chyba że ktoś specjalista
mniej pisał, ale on uporządkował muzykalia w bibliotece
No właśnie, no właśnie.
tej sandomierskiej seminaryjnej.
I zasługi ma bardzo duże właśnie też.
I był wydawcą kilku wydań śpiewnika kościelnego księdza.
I patriotyczne takie. Ja mam u siebie w bibliotece domowej jego wydawnictwo, gdzie są pieśni, piosenki takie dla dzieci, dla młodzieży, patriotyczne również.
Tak.
Bardzo świetna rzecz.
Że moglibyśmy tu mówić o bardzo wielu osobach i
Oczywiście, oczywiście, ale skupmy się, proszę księdza, na tym spotkaniu. Warto przyjść na pewno, prawda?
no myślę, że tak, no autorka zaprezentuje.
Chociaż trudno się nawet będzie przygotować, żeby być partnerem do rozmowy, ale miejmy nadzieję, że będzie to ciekawe spotkanie i zachęci.
No ona ma ogromną erudycję w tej dziedzinie. Uczestniczyła w szeregu sympozjów, na przykład tutaj sympozjum na temat Mikołaja Gomułki, gdy było, miała też referat na jego temat.
No jest członkinią Towarzystwa Naukowego Sandomierskiego, prawda?
Jest, tak.
I miejmy nadzieję, że to spotkanie będzie owocne.
I w ogóle zapowiada się jako kiedyś historyk liczący się w przyszłości, jeżeli pójdzie dalej tą drogą.
No chyba pójdzie.
Ale no na przykład habilitacji nie może pisać już ani o Sandomierzu, ani o Kościele i mieście, bo według obecnych norm habilitacja nie może dotyczyć tematu takiego, jaki był doktorat.
Miejmy nadzieję, prawda? To szerszy temat musi. Nie, no jasne.
Także nie może ani o Sandomierzu, ani o relacjach Kościół-miasto.
Ale to sobie chyba da radę, skoro jest tak pracowitą osobą i tak...
Ale w przyszłości tak, ma tyle materiałów nazbieranych, że w przyszłości niewątpliwie wróci do Sandomierza. Na przykład ma zebrane materiały dotyczące monografii Dominikanów sandomierskich.
Dobrze, proszę księdza, bo na pewno moglibyśmy tutaj jeszcze długo mówić.
To oczywiście trzeba się po prostu wybrać.
Także, że summa summarum zachęca ksiądz do lektury, a przede wszystkim do spotkania się z autorką w najbliższą środę.
Oczywiście. Oczywiście.
Mówił ksiądz, proszę się przedstawić.
Waldemar Gałązka.
Dziękuję uprzejmie za rozmowę.